Jaśminowiec panieński, zwany czasem błędnie jaśminem. Krzew, który kwitnie tak samo, bo tutaj w połowie czerwca, czerwiec. Bardzo ładne, dekoracyjne tutaj kwiaty z żółtym środeczkiem. Natomiast musicie pamiętać, że jaśminowiec lubi być atakowany przez mszyce. Opryskujemy środkami ekologicznymi do zwalczania mszyc. A tak stanowisko słoneczne do półcienistego, gleba też lekko, tam lekko żyzna do umiarkowana, nie ma jakichś specjalnych wymagań. Dość wytrzymały, odporny na mróz. I przycinamy go, żeby odmładzać, bo dzięki temu właśnie przycinaniu powodujemy, że właśnie nie robi nam się taki bardzo pusty w środku, a na młodych przyrostach pojawiają się takie oto dekoracyjne kwiaty.